Cześć kochani, witajcie ponownie na kanale Jenny Beauty Vlog. Wczoraj odebrałam sobie swoje zamówienie z Glam Shopu z nowościami i pierwszą nowością, którą Wam pokażę, będzie paleta eteryczna. Zamówiłam także paletę zasady i podstawy, ale ona będzie w kolejnym filmie. No a dzisiaj właśnie eteryczna. Opakowanie całkiem, całkiem ładnie wygląda moim zdaniem. Są to cienie delikatne. Nie umiem otworzyć. <laughs> Są to cienie delikatne, o lekko chłodnej tonacji. Tak to wygląda. Tak może lepiej widać. No i tutaj mamy standardową gramaturę, w każdym cieniu 1,8 grama. No i 9 cieni. I w tej palecie znajdziemy ultramaty, ultraperły oraz cienie perłowe. I wydaje mi się, że ultraperła to tutaj jest chyba tylko jedna, czyli ten cekin, który wygląda bardzo, bardzo ładnie, trochę nawet jak turbot, nie? Nie zdecydowałam się na zakup pozostałych dwóch palet, bo kosmiczne pieczarki jakoś mnie tak nie przyciągały. Jest to taka typowo chłodna paleta, a ja już po kokosance wiem, że to nie jest po prostu moja kolorystyka i przypuszczam, że nie byłabym z tej palety zadowolona, dlatego sobie ją odpuściłam. A jeżeli chodzi o paletę zarumienioną, to też ją sobie odpuściłam, ponieważ no, miałam paletę naturalnie różową i miałam wrażenie, że one są troszkę podobne do siebie. Dlatego stwierdziłam, że wezmę te dwie pozostałe, które są, bo chciałam Wam pokazać jakiekolwiek palety z tych nowości. Właśnie dlatego dzisiaj będzie eteryczna, która w regularnej cenie kosztuje 89 zł. Mamy tutaj 5 cieni matowych i 4 cienie błyszczące. Cieszę się, że ta paleta jest mała, bo nie będzie dużo swatchowania, a po ostatnich swatchach moje powieki no, musiały trochę dojść do siebie. Także dzisiaj na szczęście tylko 9 cieni. No i zapraszam do oglądania swatchy.
Swatche, swatche i po swatchach. Już Wam pokazuję, jak paletka wygląda po swatchowaniu.
No, jak to zwykle w Glam Shopie i w tych dziewiątkach bywa, te matowe cienie, no pylą się, pylą się. I to zarówno w palecie, jak i potem podczas nakładania troszkę mi się osypały, ale na szczęście są to na tyle jasne kolory, że nie było problemu, żeby to potem zmieść. Jeżeli chodzi o kolorystykę, to powiem Wam, że no dwa cienie tak nie do końca do mnie przemawiają, ale pozostałe 7 cieni jest moim zdaniem bardzo ładnych. Są to faktycznie cienie takie delikatne, tak też jest napisane na stronie Glam Shopu, ale nie są to aż tak delikatne cienie, jak na przykład w palecie Balonowa. W Balonowie też było napisane, że są to delikatne cienie i tam ten pigment, powiem Wam, że był taki, no pozostały trochę do życzenia. Jeżeli ktoś chciał mieć bardzo delikatnie napigmentowane cienie, no to Balonowa jak najbardziej. Natomiast tutaj mamy dużo mocniejszą tą pigmentację i pomimo tego właśnie, że są jasne cienie, to one są dobrze napigmentowane. Hałwa, on tutaj wygląda na taki lekko brzoskwiniowo-brązowy cień, ale ten cień na przykład u mnie wygląda trochę tak, że go nie widać do końca. No po prostu na mojej karnacji. Do kogoś z jaśniejszą karnacją będzie go lepiej widać, kogoś z ciemniejszą karnacją też. Ale no dla mojej karnacji jest to taki cień, który jakby taki cielisty po prostu. Bardzo ładny uważam jest cień Melodia. Takie jaśniutkie złotko, chłodne. Czy chłodne? No takie chłodniejsze złotko, o. I bardzo ładny jest cień Cekin, który niestety nie jest ładnie oddany w aparacie. Bo to jest cień, który ma taką jasną, lekko złotawo-beżową bazę i bardzo ładne złote i różowe drobinki. Wygląda naprawdę przepięknie na powiece. I to na pewno jest ultra perła, tak mi się przynajmniej wydaje. Natomiast te trzy, na pewno te dwa, moim zdaniem to są perły zwykłe. U tego nie jestem pewna, bo on daje mocniejszy blask od tych dwóch. No i właśnie te dwa cienie tutaj, one są takie dość chłodne i one mi się mniej podobają. Ten jeszcze powiedzmy, że jest ok dla mnie, ale ten to po prostu nie jest cień, który no mnie się podoba. Nie jest to moja kolorystyka, ale pozostałe cienie uważam, że są ładne i pomimo tego, że one są takie delikatne, takie trochę pastelowe nawet bym powiedziała, to właśnie fajnie wyglądają na powiece i wydaje mi się, że też nawet do mojej urody pasują, pomimo tego, że są takie lekko chłodne. Bo wiecie, to nie są takie stricte mocno chłodne cienie, tak jak na przykład było w Kokosance. Tamte cienie były dużo bardziej chłodne niż tutaj w tej palecie. No i naprawdę podoba mi się ta paleta. Ten jeden cień no bym wymieniła, a poza tym fajna paleta. Jeżeli chodzi o pigmentację, jakość tych cieni, no to ta paleta tutaj nie odstaje od pozostałych palet z Glam Shopu, od tych dziewiątek.
Uważam, że jest bardzo dobrze. Opakowanie jest ładne, solidne. Też tutaj już nie ma tych takich przerw między cieniem a opakowaniem, także fajnie. Mamy lustereczko, no to wiecie, standardowo, tak jak to jest w tych dziewiątkach z Glamshopu. Także myślę, że jest to paleta fajna dla osób, które chcą delikatnych cieni, ale jednak takich, które mają moc i pigment. I właśnie na pewno dobrze sprawdzi się u osób z taką delikatną urodą. No to przejdziemy sobie do makijażu. Na powiekach mam już korektor start i zacznę od tego jaśniutkiego, takiego chłodnego, lekko beżu. On jest bardzo, bardzo jasny. No i nim sobie zmatowię łuki brwiowe. I pomimo tego, że Dynamo, czyli ten ciemny cień, nie jest moim ulubionym cieniem z palety, to nałożę sobie go, może się do niego przekonam w makijażu. Tylko zastanawiam się teraz, co zrobić, ale no na razie sobie go tutaj nałożę w zewnętrzny kącik. Teraz wezmę sobie odcień rozmyty. Postaram się to troszkę tutaj rozblendować tym cieniem. Teraz wezmę sobie odcień chałwa, czyli ten, o którym Wam mówiłam, że jest dla mnie taki cielisty po prostu. I sobie nim tutaj troszkę złagodzę odcień rozmyty. I na tą część, która jeszcze nie została pomalowana, nałożę odcień lustrzany. Wydaje mi się, że powinien fajnie tutaj pasować. Jest taki lekko srebrzysty. Wracam sobie do cienia Dynamo. Teraz spróbuję go nałożyć troszkę paluszkiem. Tak delikatnie, żeby go po prostu było mocniej widać tutaj. Tu widzicie, za mocno wyjechałam <laughs> tym cieniem, także już wracam z powrotem do tego jaśniutkiego, lustrzanego cienia.
Ten cień Dynamo, on ma taką... Tego nie widać tak na palcu, ale jak zmywałam swatche, to widziałam, że ten cień ma taką dość ciepłą, brązową bazę, ale przez to, że on ma taką srebrzystą perłę, to tego totalnie nie widać. I wydaje się po prostu, jakby był chłodny. Roztarłam sobie ten cień Dynamo na dłoni. No i teraz widać, że on ma taką ciepłą tą bazę. Dobra, no to wrócę sobie do odcienia rozmyty. Ładny jest ten cień, naprawdę. I tutaj sobie, o, nałożę go jeszcze w załamanie. I jeszcze raz wracam do chałwy. I nałożę sobie tutaj pod łuki brwiowe, żeby jeszcze troszkę złagodzić ten rozmyty, taki no fioletowy jednak chłodny cień. Tym samym rozmytym cieniem, <laughs> rozmyty cień, zaznaczę sobie tutaj dolną powiekę i połączę ją sobie tutaj z górną. I jeszcze dołożę odcienia chałwa, żeby to tutaj od spodu rozblendować troszeczkę. I ponieważ troszkę mi się tutaj osypały te cienie i mam przez to troszeczkę pobrudzoną tą buzię, to wezmę sobie puder z MACa Studio Fix, odcień NC25. I tutaj sobie troszeczkę przejadę, żeby troszkę, wiecie, wyrównać, przykryć. Nie miałam obsypki pod oczami. No, używałam tego najciemniejszego cienia. Czas na wytuszowanie rzęs. Najpierw sobie muszę oczywiście podkręcić, bo ja mam niestety, ale mega proste rzęsy. No, w ogóle podoba mi się efekt liftingu rzęs i tak się zastanawiam, czy się kiedyś na coś takiego nie wybrać. Tylko pewnie wtedy klejenie sztucznych rzęs to będzie masakra. <laughs> Bo takie proste rzęsy jak ja mam, to one są spoko z jednego względu. Jak się klei sztuczne rzęsy, to wtedy dobrze widać linię rzęs i widać, gdzie trzeba te rzęsy przykleić. Jest o tyle łatwiej po prostu. Będę używała tuszu z Golden Rose, Nude Look. I jeszcze nałożę ten odcień lustrzany, ten na samym środeczku.
W same wewnętrzne kąciki, bo tutaj sobie nic nie nałożyłam. Tak ociupinkę tylko, żeby było troszeczkę błysku. Dobrze, kochani, no to makijaż oczu skończony. Powiem Wam, że mimo tego, że to jest chłodny makijaż, a ja się w takich makijażach nie za dobrze czuję, to ten mi się podoba. No i specjalnie użyłam tych dwóch cieni, które mi się z tej palety najmniej podobały, czyli Dynamo oraz Lustrzany. No i myślę, że efekt jest spoko. Także jestem zaskoczona, że używając cieni, które mi się nie bardzo podobały w palecie i nawet na swatchach, no to wyszedł moim zdaniem fajny makijaż. Coś trochę innego, bo ja zwykle jednak robię albo takie bardziej neutralne makijaże, albo bardziej taką ciepłą kolorystykę wybieram, a takich chłodniejszych makijaży raczej nie robię, no ale tym razem mamy taki bardziej chłodny makijaż. Nadal twierdzę, że ten kolor tutaj to nie jest mój ulubiony kolor, chociaż makijaż z jego użyciem mi się podoba. Ten kolor jest bardzo ładny, bardzo fajnie wygląda, podoba mi się. Miałam ogromną ochotę, żeby użyć tego odcienia i tego, no ale to by było takie, wiecie, no najbardziej mi się podobają, to wiadomka, że użyję, no a stwierdziłam, że nie, dzisiaj zrobię na przekór sobie i wybiorę te odcienie, które tak najmniej do mnie przemawiają, zrobię nimi makijaż i jestem zadowolona. Jeżeli chodzi o jakość tej palety i o kolorystykę, no to jakościowo super. Jeżeli chodzi o kolorystykę, co kto lubi. Mnie się akurat ta paleta podoba, mimo tego, że ja nie przepadam za takimi chłodniejszymi cieniami. Ale wiecie, tutaj nic nie wygląda tak brudno. Są po prostu ładne są te cienie. Mamy też kilka takich troszeczkę cieplejszych albo może bardziej neutralnych cieni. I jako taki neutralny określiłabym tą chałwę, melodię, cekin, może tą sepię nawet, chociaż ta sepia jest już trochę chłodniejsza. Takie naprawdę mocno chłodne cienie to jest Dynamo, rozmyty, lustrzany. Takie lekko chłodne, Iluzja, Fuchs. No i może ta sepia właśnie jest taka lekko chłodna. Także mamy tutaj taką paletę neutralno-chłodną, czyli dla osób, które lubią takie odcienie na przykład z chłodniejszym typem urody, albo dla takich bledszych osób. Myślę, że ta paleta może się sprawdzić, tym bardziej, że to są takie delikatniejsze cienie, mimo tego, że są delikatne, mają dobrą pigmentację, dużo lepszą niż cienie w palecie Balonowa. Jeżeli chodzi o maty, tutaj tak jak powiedziałam, pigmentacja jest bardzo dobra, pylą się w palecie, trochę się osypują, no ale to wiecie, no coś za coś jak zawsze. Mamy też jedną taką mega mocną błyskotkę, ten cień jest piękny, naprawdę. Niestety, no nie pokażę Wam tego, ale to jest taka szampańska baza ze złotymi i różowiutkimi drobinkami. Naprawdę bardzo ładnie wygląda, pięknie odbija światło, pięknie.
Ten cień też bardzo ładnie odbija światło, dużo mocniej niż te dwa cienie. Także przypuszczam, że to i to to są ultra perły, a to są już takie zwykłe perły. No i te ultramaty, dobrze się tym wszystkim pracuje, ładnie się te cienie blendują. Moim zdaniem tutaj naprawdę jakościowo na plus. Teraz decyzja należy tylko i wyłącznie do Was, czy Wam się taka kolorystyka podoba, czy chcecie takie cienie, czy wolicie delikatniejsze cienie, bo tą paletą raczej nie wykonacie jakiegoś mega mocnego makijażu, po prostu no nie ma tutaj tak intensywnych cieni w tej palecie. Myślę, że to jest paleta dobra dla osób, które sobie właśnie cenią delikatne cienie do dziennych makijaży, może nawet do wieczorowych, ale niezbyt intensywnych. Dla takich osób właśnie ta paleta będzie bardzo, bardzo fajna. Jeżeli macie paletę Eteryczna, to dajcie znać, jak Wam się sprawdza, jak Wam się kolory podobają, jak się nią pracuje, bo jak dla mnie pierwsze wrażenie jest pozytywne. Szczerze trochę się bałam tej palety, myślałam, że będzie dla mnie za chłodna i że no, nie spodoba mi się tak, jak mi się kokosanka nie spodobała, ale ta jest moim zdaniem dla mnie fajniejsza. Mnie się dużo bardziej podoba ta od kokosanki. Kokosanka była taka stricte chłodna, a ta jest taka neutralno, lekko chłodna. <laughs> Także to jest jeszcze coś, co dla mnie jest akceptowalne i ja siebie jeszcze w takim makijażu, jak teraz mam, lubię, chociaż jest to chłodny makijaż. No ale dajcie znać, co wy myślicie, czy brakuje Wam chłodnych palet na rynku, bo jednak większość teraz palet jest po prostu taka ciepła albo neutralna w stronę ciepłej. Myślę, że fajnie, że Hania wyszło też z takimi chłodniejszymi paletami, bo wiadomo, każdy lubi co innego, także fajnie jak mamy możliwość i możemy sobie wybrać to, co nam akurat odpowiada. Także ja Wam już na dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Dajcie znać, co myślicie o moim makijażu, jak Wam się podoba taki chłodniejszy makijaż w moim wykonaniu, jak ja Wam się w nim podobam. Dajcie znać, co myślicie o tej palecie, czy ją macie, albo czy może kupiliście inną. Jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie mi łapkę w górę, napiszcie jakiś miły komentarz, zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!